Witajcie.
Z tej strony
Urbex to nie wandalizm.
to nie wandalizm.
I dzisiaj nie będzie urbexu, no niestety jakoś się nie wyrobiliśmy, ale obiecujemy, że już, że już niedługo będą.
Idziemy teraz. Właśnie e,
Po tym odcinku już będą na pewno.
u, uczymy się, bo my z podstawówki, także e, ten.
No właśnie, czasu trochę nie wyrobiło.
No nie wyrobiła.
Pogoda zła. No.
Nie no, pogoda git.
<laughs> Tak, deszcz.
Dobra, to idziemy na nawiedzone działki.
Także y, dzisiaj są zwiedzanie działki nawiedzone. I teraz,
Cięcie.
i teraz wlatuje intro. Ogólnie nie wiemy teraz, którędy iść. Tędy czy tędy, ale pójdziemy chyba w tą stronę.
Na ogół te działki są dziwne.
No, nawiedzone podobno.
To są nawiedzone przede wszystkim. Także nie polecamy tu przebywać.
Nie.
W żadnym wypadku.
Także idziemy tu, myślę, nie?
Na razie się uśmiechamy, bo się nic nie dzieje, jest jasno. Nie.
Jest jasno, ale jak będzie wracał, będzie ciemno.
Jasno, ale ciemno. Bieremy plecak i idziemy. Na przygodę. Może być.
Może być. No oto.
Ja pierdolę, coś mi na oczach.
<laughs> Ja nie wiem, tu czy tu, tu nożem.
Idziemy na prosto.
Ale ciemno w kamerze jest. No nie wiem, co się wyrabia, ale... Ktoś w ogóle ka- y, kosi trawę.
Ktoś nas, ktoś nas śledzi.
Tylko ktoś nazywa się Adrian. Y, dobra, widzimy się później.
Skrzydło. No to w końcu co my nagrywamy? Piosenkę czy co?
Ha.
Ha!
Jakieś tu grzyby w ogóle rosną.
Kurwa.
Czy jadalne? No nie, bo się na tym nie znam.
Ej, tak, to są dalsze działki.
Nie, tam jest już wyjście z tego, co się... <laughs> Typie, a tu jest. A tu śnieg po prawej spadł.
Czyli na koncert. Nie.
Śnieg spadł.
Już nie.
<laughs> Strach na wróbel.
No, nie przestraszyłem. To nie wyrób.
W ogóle my nie wiemy, gdzie idziemy.
Po trampolinie jest.
Tak, czy coś tam jest idzie. Co?
Z mieszkania? Zbudował dom coś takiego maja.
Joch.
Wielki lojalny.
Jola, lojalna, jo. A mi palma nie odbije.
Idziemy na nawiedzoną działkę.
Ej, bo tam policja jest.
Jola lojalna.
Pijamy tu. Pijamy tu.
Nie, nie wbijaj.
No.
No nie, bo będzie przypał.
Za co?
No urbex to nie wandalizm, tak? A, a zwiedzenie...
A czy ty nagrywasz?
Tak.
Ale na co?
Na urbex to nie wandalizm.
Ja pitole, no to mi mówiłaś czy nie?
Tak.
Kiedy?
Ale co?
No, że nagrywamy. Co to tam jest na tym środku?
Ale że co nagrywamy?
No, film.
No tak mówiłem.
Co to? <laughs> Psa biją. Mówiliśmy, że tu się dziwne rzeczy dzieją, a rzecz, tak?
Tu w ogóle jakaś droga jest, idziemy nią.
I...
Pis, tu jest jakaś droga.
Ale...
A ten porzuc.
To tu jest zadupie.
Tu ludzie siedzą i się... <clears throat> No.
Ej, patrz, kot!
Jezus. Ostrości nie łapie.
Psa gorąco.
<laughs> Przejścia nie ma.
Dobra, idziemy dalej.
Gdzie?
Patrz.
Ogólnie sobie tak stoimy. O! Ktoś wypadek miał. Ktoś wypadek miał jakiś Mercedes.
Zbieramy ten film. No nie, bo pewnie pan.
<laughs> No! Pewnie ta!
Ktoś miał wypadek samochodem, wszystko.
No i pan się... Ty, Lamborghini.
Najpierw coś.
O.
Tylko samochodem?
<laughs> To niezły wypadek musiał mieć.
Przykro nam.
A tam pokrzywy są.
No mamy długie spodnie.
No. Taki cwany.
Woda, to może być woda, to nie wiadomo co to jest.
Hej, no właśnie! Hej, bo tu woda jest.
No nie jest.
Hej, gówniarzu!
Gleba.
<laughs> Chleb.
O, panie, tam to się dzieje.
To...
Tu jest jakaś ścieżka taka mała, wiesz?
No, ale w pokrzywach.
Tylko już nieaktywna. Tu też jest tylko.
<laughs> Ale nie. Zgubiliśmy się! Aaaa, ty.
Eee, pomocy! Tu przychodzi kto wzywał? Co to jest?
Nie, Ogląd sobie ubzdurał, że jakąś idziemy tą, gdzie będą nas potem szczypały nogi. Ale to szczegół. Dzik nam zaraz jakiś... Słyszało się, coś walnęło?
No.
Gorzej będzie, jak telefon spadnie w pokrzywy i trzeba grzebać. Jutro idziemy na grzyby.
Idziemy po to znaku, gdzie to on, oni tu nie mają.
Tam jest, Pawle. Nie dokończy.
Pan to włącz latarkę.
Tylko jak? Cyberprzemoc!
Brawa, tereny pod most.
Co?
Tereny pod mostem.
No nie da się latarki.
To jest dziura w ogóle.
Żmija tam mieszka.
Jak może? Nie wykluczę.
I takie, i takie, no niestety żmija. Gleba, tam coś jest.
O.
Tam coś jest, widziałeś?
Idziemy stąd?
Nie.
Mm. Jest taki śmieszny urbexowy vlog. Taki luźniejszy, także przejdziemy dalej.
Idziemy dalej. A tam facet nie zabroni choć po polu pełnym pokrzyw.
Walić go. Wolny kraj.
Dobrze mówisz. I się okaże, że to naprawdę reklama.
Chodzimy swoimi drogami.
A to tędy się idzie.
Weź, już nie coś nie
A to w ogóle ten, uważaj, bo tu pastuch jest.
Co to?
No, prądem razi. Dotknij se jak chcesz.
Dobra.
A ja nie kłamałem, że tu zwierzęta biegają.
Biegają, niszczą wszystko.
Jakby fiotę dawał.
B H P to jest cztery.
Co?
B H B.
B H P chyba, nie B.
No B H B właśnie.
<laughs> No może dekadę od razu. Idź pierwszy, bo jestem od nagrywania.
Dobra, idę.
Łazarzu. A pytasz na, a pytasz nasz pierwszy urbex, jak byliśmy z Antkiem w, w kotło, w tej, w kuchni?
Włącz latarkę, bo jest cicho. No. On się nie nadaje. A w ogóle taki smutny ten tak.
No. On po, ja pamiętam, jaki on był przerażony.
No on coś jechał chyba.
Ten samobójca.
Samochód mi. Udało. Samochód ten smalu się.
Ej, to naprawdę jest jakaś reklama.
Ej, bo zaraz bijemy komuś to
No i trudno, ma problem.
No, no, to wieśniak.
Wieśniak.
Ty wieśniaku. Zostaw te dziewiętnaście plus i chodź. A nie, teraz, teraz lecą fakt.
Takie, i takie policja wkracza do...
Nie, teraz lecą fakt.
No tak, sprzedam!
Na T V N. A i wydarzenia na Polsacie. Dzisiaj jakiś mega hit na Polsacie.
Sprzedam. Nie podam numeru.
Nie sprzeda.
Dobra, na szczęście. Nie sprzedawaj, typie. Tu jest jakieś bagno, bo tam te.
No.
A tu ktoś w ogóle przyjeżdża se. I se pali jointa.
Odejdź draniu, ja pieprzę.
Idziemy jeszcze dalej. My w ogóle to mieliśmy...
O! Zróbmy choinkę na święto.
Ej, bo to jest... Ej, bo to jest naprawdę kogoś teren.
No i?
No i?
No i co?
No ktoś tu mieszka?
Tak, tam.
Sprzedam.
Chyba nikogo nie mieszka.
Chyba nikogo nie ma. A tak wychodzi z kiberą i...
Ja znaczy nie. Ale będzie cenzurowanie w tym odcinku.
No.
A nie, bo to nie jest tylko teren, bo tam jest siatka, więc...
Tak było.
I tak jest.
Dobra, co tu jest? Tu jest jakiś lo, na Los Angeles tutaj.
Nie wiem. Zadupie.
No. Co to?
Choinka.
Tak? Nie zauważ.
Tak.
Jakieś piaski ruchome.
No tak.
A jaki, a, a jaki fajny piasek, nie?
Jeszcze... Dobrze mówisz, że ruchome.
Taki mięciutki.
Ruch, ruch.
A tu taki węgorz wychodzi.
<laughs> Europejski.
Nie, a ja nie widzę. A ja znam to drogę.
A nie wiem, czy... Ja też znam.
Patrz, tam coś jest, jakiś czujnik.
A, a to ja wiem, o co już chodziło z tym laserkiem, jak my stamtąd patrzyliśmy na tą drogę.
A no.
Wszystko się wyjaśni.
A to było ich więcej, ale tylko jeden jest.
Ale to może tam dalej jeszcze gdzieś jest od którejś godziny, ale to może nie.
A to strasznie wyglądało, nie?
Ja się boję, że zaraz na jakieś dziki wpadniemy.
Ci.
No a co? A może na Piotera?
<laughs> Piasek tutaj.
No tak.
Weź, myślałem, że coś mi za but brał.
Co?
No. I tak czy inaczej te działki są nawiedzone.
Co?
Jakaś droga będzie.
No tutaj ktoś...
Zapal latarkę, bo widać tylko niebo.
No mówię ci, nie mam latarki w telefonie.
Dobra, nagrywam na swój kanał.
Czemu?
Bo czemu nie?
Temu.
A czemu nie?
Mam już na drugi kanał. E, tutaj.
No Urbex To Nie Wandalizm.
Sobie zasubskrybujcie.
Tyle niebo jakieś rosyjskie, ale nie. Ogół to będzie taki trochę śmieszniejszy vlog urbexowy.
Jakieś kukurydzy czy coś.
Też nie chcę być za poważnie, a to w ogóle księżyc.
No.
Wygląda jak jakaś kometa w ogóle. Bo steroida. W jakimś polu.
Jeszcze będziemy nagrywać na Halloween odcinki, jak chodzimy sobie po jakichś zadupiach.
No, na Halloween.
A ty idziesz ze mną, Filip.
Będziemy robić prank.
I ten Mateusz idzie, nie?
No. Będziemy robić prank. A nie wiadomo, czy się pojawili na naszym kanale. Ja bym nie do też podajcie.
Tak.
Kanał pozytywny z Brawl Stars.
Ile my mamy tych?
Wybaczcie nam też taki niezbyt poważny humor na takim kanale, ale to jest taki luźny vlog, nigdzie nie wchodzimy. Co nie?
No. No.
No. To co, wracamy do tych tych? W ogóle przeszliśmy przez jakieś te... Tam bagno było w ogóle.
Za długo. No. Wszystko na kanale Urbex To Nie Wandalizm. W czwartek po godzinie czternastej.
Dokładnie. Ech, kurczę, jakieś błoto. To mi migło przed kamerą. Dobra, to gdzie idziemy teraz? Wracamy czy idziemy dalej?
Nie wiem, na zadupie jakieś.
My jesteśmy na jakimś zadupiu.
Totalnym.
Ile? trzydzieści coś kilometrów od, od Olsztyna.
<laughs> czterdzieści jest stąd od Olsztyna, jak nie więcej.
No co mamy? Tutaj ile do Kętrzyna? A nie.
Nie wiem.
Kętrzyn jest pięćdziesiąt pięć. Ale to nie jest nieważne. Dobra.
Stąd sześćdziesiąt.
W sumie tak. Dobra.
Z małego miasta.
Idziemy dalej.
Yy, nie latarka.
Wielki świat.
Małego miasta. Weź włącz latarkę.
Nie. Na razie przykryć.
Jakiś terrorysta idzie.
I tak skręcaj na sam wjeżdż.
Ale tutaj strasznie to, to o, co w kółko otaczem strasznie wyglądało. Jakieś mureł się coś.
Dobrze, jesteśmy. Nagle samochody zaczęły jeździć.
Jak tutaj nie jeździmy.
Nie wiemy, o co chodzi. Chcemy ich raz, bo ludzie są różni, mogą się przyczepić.
Ty! Dzisiaj zapauzuj! Słuchajcie, kolejnych nauczycieli spotkaliśmy już siedmiu dzisiaj w ciągu, nie wiem, godziny.
Co to jest w ogóle? Biskup.
Nie wiem.
A, ja wiem, wiem. To co, idziemy do biskupca. Ej, jest to jakaś fajna droga do biskupca?
Chyba jest.
No to chodź. Ty, a to są jakieś budynki takie stare?
No nie, chyba nie, nie, bo to jest taki nowoczesny do...
Dobra, idziemy dalej.
Ale pamiętajcie, już w następny czwartek, już w następny czwartek yy, pojawi się yy, Urbex.
Czekajcie. Po przerwie, jak na Polsacie.
Z czego? Z tego dworca?
Nie. No, o ile nie jest zamknięty.
Nie, nie jest, ale nie Biskupieckiego.
A, tego, tego, no.
W Parlezie, no.
No, możemy.
No i będzie ten odcinek z Palezy. No.
Idziemy na górę szczytu szczytu.
I ogólnie myślę, że za dwa tygodnie też jakiś urbex będzie. Nie wiem, w Rzecku jakiegoś mostu może. No wiecie, zależy jeszcze od...
Zależy od naszych chęci. Gram życie jak Sitendol to paint. Ej, bo ten komin od stołówki widać, nie?
No.
Kiedy wchodzimy do stołówki?
Sam psyczek, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, gdzie idziemy?
Nie wiem. Ale wątpię, że gdzieś wyjdziemy. Nie, tam nie ma wyjścia.
No to dawaj na dół.
Na drogę?
No. Dobra ludzie, na ogół nie ma wyjścia.
Idziemy na drogę.
To się wracamy. No i rzeczy powiem, to nam się.